Dobrze, idziemy tu. O Jesus. Ale niby to już przechodziłem, ale nie ukrywam, że stres jest taki sam. O Jezu, zostaw mnie, zostaw mnie. O, dobra. I skaczemy od razu już do końca. Uff, tu powinien być checkpoint. Mogę tym przesunąć? Typie. Chyba nie mogę. Naprawdę? Mi się wydawało, że tym się... Dobra, nieważne. Tutaj jest w sumie do wspięcia się. No. Teraz tu musimy się pobawić zwłokami chyba. Ciągnie to w ogóle je. Jezu, tam jest rączka jakaś. No, nieźle. Dobra, trzeba cyk na haczyk. Nie! Umrzemy, umrzemy, umrzemy. Nie, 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 czy się mogę złapać tego, bo to jest chyba za wysoko. Dało się złapać, ale umarłem. Dobrze, ale chyba i tak to był checkpoint. Jezu, ale w ogóle coś, co jest pod wodą i sobie nie widzimy tego, co to jest, to jest przerażające. Dobra. Kolejna próba. Naprawdę niemiłosiernie lamię w tę grę. Tylko nie, mi się w ogóle nie złapał, w ogóle źle skoczyłem do tego. To znowu będzie ciągnąć. Zostaw to. Może na maksa tak bardziej? No nie, na maksa na pewno nie, bo się jeszcze nie chwycimy tego. A ta rączka w ogóle to jest masakra. Ech, teraz pytanie, jak ja mam się... O, no dlaczego ja nie mam poczucia 3D w ogóle? Nie. Nie ogarniam, jak złapać się tego gówna. To jest niemożliwe. Bo to w ogóle on mi za bardzo idzie do przodu. To nie jest, że ja nie trafiam w to ogólnie lewo, prawo, tylko do przodu on mi idzie. Nie ogarniam. Mamy to! Udało mi się w końcu. Dobra, to się teraz rozhuśtajmy i nie zgińmy. Dobrze. Ogólnie mięso przyciąga tego potwora. To sobie go tam rzucimy. A to mam nadzieję, że się skupi na tym i możemy sobie dzięki temu... Nie załapało to? Was powaliło chyba, że to... Nie, jest, udało się w ostatniej chwili. Ale nie załapało tego mięska. Jezus.
Dobra, to i tak cud, że się mi udało bez niego. Czyli w sumie nawet bez tego mięska to się dało zrobić. O Jezu. Dobra. Pchniemy deseczkę. I do góry. Ziu. Dobrze, trzeba otworzyć drzwi. A tak, tu mamy taką też deseczkę. Zarąbiście zrobiłem. Dobrze, wspinamy się jeszcze raz. O, o. Dobra. Kolejna próba z deseczką. Trzeba teraz tak delikatnie zrobić. Delikatnie, delikatnie. Tak. I biegniemy. I cyk, klamka. Dobrze. O Jezu. Czy tu jest ten potwór? Nie, tu jest chyba bezpiecznie. Uff. Okej. To wspinamy się. Nie chcemy tu wody. Bo tu chyba można się zabić. To bym tutaj też tak... O, tak ostrożnie. No tu zdecydowanie by się zabiło z takiej wysokości już. Dobra. To musimy zdobyć klucz do drzwi z prawej strony. No ale tutaj widzimy, to coś tam się trochę rusza w tym. No. Więc mamy piękną pijawkę. Teraz trzeba to jakoś Co to było? Wykombinować, żeby ta pijawka nas nie zabiła. Tak, noszenie klucza trochę nas spowalnia. Dobra, na szczęście tu nie ma wody. Gdyby była woda, to nie mamy szans. Dobrze, że te drzwi się od razu przynajmniej otworzyły, bo i nie musiałem klamki trzymać. Dobra, zamkniemy tak. Nie, nie da się tego zamknąć. Dobrze, skoro nie zamkniemy, to szybko idziemy do góry, żeby nas pijawka nie przyszła. Czy tam bardziej nie przypełznęła jakoś. Tak, tutaj mamy bezpieczniki w ogóle zdupione i jakiś kabel prowadzący do wody. Więc tak ogólnie ta woda raczej nie jest zbyt przyjazna. To sobie ją opuścimy. No. Tak tutaj zdecydowanie się iskrzy przy tym przewodzie. To musimy sobie ogarnąć ładne przejście. To nie powinno być problemu z tym.
Tylko mam nadzieję, przy skakaniu trafię na te nasze platformy. My naprawdę ja jakoś niemiłosiernie lamię dzisiaj w tę grę. Co dość dawno nie grałem, ale jednak chyba powinienem umieć skakać. Zresztą dość sporo gram w platformówki, ale no cóż, nie zawsze wychodzi. Dobra. Bierzemy znowu wodę. I teraz... O Boże. O! Udało się. Za pierwszym razem, o dziwo. Okej, tu mamy dziurę. Ta dziura chyba nie jest już zbytnio przyjazna. No, idziemy dalej. Tak, piękną buzię ma ten potwór, nie? Ale zobaczyliśmy wygląd tego pięknego czegoś, co chce nas zabić. Zostaw mnie. Dobra, musimy tam iść. W sumie puknij mnie. Albo nie. Widocznie trochę się... Co? Jakim cudem ty jesteś nagle tutaj? No chyba nie. To jest chyba żart. Dobra, mam dla ciebie... Nie tym chciałem cię. Chciałem cię mięskiem. Bo ja mam dla ciebie dary. Podoba ci się? Chyba musimy poczekać, aż to podpłynie. Tak. Bo chyba ogólnie to i tak woli mnie. I chyba dlatego wtedy w poprzedniej próbie z tym mięskiem to od razu poszło za mną, bo ja nie poczekałem specjalnie na to, żeby mięsko wzięło. Dobra, mamy to. I tu byśmy się musieli za tę lampę chwycić, dobra. I się rozhuśtać. Dobra, mam nadzieję, że nie może dosięgnąć, że te łapy ma dość, dość długie. Ale chyba mnie nie dosięgnie. I teraz tutaj. I teraz na szafeczkę. Jestem już dość daleko, mam nadzieję, że teraz tego jakoś nie zepsuję. Żart. O! I płyniemy. Płyń, płyń, szybko. Dobrze. I teraz szybko biegniemy. O Jezu, ta łapa. Nie, a ten potwór jest creepy. Jak... O Jezu, dobra. Nie pamiętam, gdzie tu się płynie. A tutaj, dobra. Zostaw mnie, zostaw mnie. Tu... Nie! Dlaczego się nie chwycił? Czy ty jesteś... Dobra. O Jezu. Okej. Tu mamy jakąś łódkę.
Ojojoj. No to jolo. O Jesus, o Jesus. Jest! Udało się. O fuck. Nie pamiętam, gdzie tu się szło. Tu na lewo chyba był jakiś bonus, a nie ten, a nie główna droga. Chyba pójdźmy tu, zobaczymy, czy to ma jakiś sens. Tak, tu mamy buteleczkę. Dobrze pamiętałem. Tak, bo to w miarę pamiętam, bo pamiętam, że chyba nie mogłem znaleźć stąd drogi głównej i poszedłem tutaj i potem się okazało, że to jest tylko buteleczka. I się zawiodłem wtedy. <laughs> Tak, on tam jakiś dziwny liścik z butelki wyciąga. Fuck. Żart. Do góry, chłopcze. Ty jesteś głupi. Off. Tylko tak szczerze to nie pamiętam, gdzie tu naprawdę jest droga główna. Chyba że to na samą górę po prostu trzeba było pójść? Nie, tu nie ma nie da się na samą... A da się, tak. Tak, dobra. To takie trochę sneaky jest. Okej. Dobrze, to my sobie chyba spadamy. Mamy wodę, więc jest spoko. Ech, teraz pytanie, co tu się robiło? Chyba wiem. Musimy mieć dźwignię. Ech, dobrze, przycisk. Tak, bo my teraz chyba mamy czas, żeby tę walizkę ustawić jakoś w miarę na środku. Tak, bo będziemy tutaj z tego korzystać. A nie, to w sumie nie jest czas, trzeba znowu to kliknąć. Bo z wajchą się nie da pływać. W sensie ta wajcha się wtedy topi. Tego nie będę już demonstrował, ale... Kurde, chyba słabo trochę ustawiłem tę walizkę. Ale trzeba ładnie z wajchą to zrobić. Tak, tu mamy wajchę. Okej. Dobrze, ale i tak chyba musimy zrzucić, to do wody wpadnie. Bo też po tym byśmy nie mogli ładnie zejść z wajchą. Dobra, to sobie niepotrzebnie to najpierw ustawiałem, bo i tak musimy opuścić wodę, ale to w sumie nie jest takie złe, bo i tak ta walizka trochę krzywo jest. Albo wiem, ja nawet to inaczej trochę zrobię może. Może jak to będzie pod wodą teraz, to ja tę walizkę przesunę blisko brzegu i po prostu to położę na tej walizce. Ej, tylko pytanie, gdzie jest ta wajcha? Tak szczerze, a tu jest ta wajcha. Położę na walizce.
Mhm, nie tak. Tak on w ogóle nie może skakać z przedmiotem. Ach, ty jesteś głupi. Dobra. Trochę tę walizkę przesuńmy jeszcze bliżej brzegu. Ach, dobra. Do góry. Mam nadzieję, że to nie spadnie z tej walizki, że tak szczerze się nie zdziwię. Jeżeli... Ty jesteś upośledzony. Ach, dobra. I do góry. Nie zepsuj się, proszę. Niech nie spadnie. Dobra. Tylko teraz się obawiam, że jak na to wskoczę, to to może spaść. Nie, dobrze, udało się nam chyba. Tylko teraz, żebym dorzucił. Jezus, zawał. Nie Nie. <laughs> Zarąbiście. Nie, dajemy tę walizkę do końca, tak do brzegu na maksa. Nie ma co. Ciągniemy. Złapię teraz tego. Walizkę. Walizkę, no na walizkę to daj. Chwyćmy to jeszcze bardziej, jeszcze bliżej, żeby nie było już problemu. Że ta walizka i tak trochę odpłynie przy włączeniu wody, ale teraz powinno być już dobrze. Dobra. O. No, teraz to już nie ma jak spaść. Że, dobra, jak tu wskoczyłem, to przez chwilę miałem aż wątpliwości, czy ta gra mnie nie stroluje jednak. A. Już pamiętam też, musimy i tak tę walizkę przesunąć, bo musimy po niej skakać, bo ta dźwignia otwiera nam drzwi tylko na krótki czas. Jezu, dlaczego ta walizka musi mieć tylko ten uchwyt z jednej strony? To utrudnia mi pracę. Dobra, o. Jak się to trzeba tak ładnie, nie? Nie, on nie potrafi tego ładnie. Dobrze, jest w miarę na środku. Nie wiem szczerze, czy mi się to uda zrobić, ale zobaczymy. Tak, i otwieramy drzwi. Tak tam chyba kamera ładnie pokaże, no. Tylko że w momencie puszczenia tej wajchy ona automatycznie wraca. Zrób to, jeszcze wślizg. Dobrze. Ciekawe, czy te drzwi mogą mnie zabić, tak szczerze. Pewnie tak. Ale się na szczęście nam udało. Ciemno tu. Ja się trochę boję, że to będą jakieś pijawki.
Mam te drzwi? Chyba nie. To co, ale... Nie no, chyba mam te drzwi. Aha! Ja nie wiem skąd, jak to dziecko może tu popchnąć całe drzwi, ale... Tak, znowu ten potwór nam się ukazał, teraz jeszcze więcej go zobaczyliśmy. Jezus. Myślałem, że nie uda mi się. Dobra, niech on walnie, niech walnie to. Ej, to chce mnie utopić! To nie walnie! Jezu. Ciekawe, czy to by tak ciągnęło do końca. Dobrze. I dalej. Ha? Nie, nie skoczyłem. Nie wiem, czy mi się teraz uda przez to. Dobra, nie no, udało się. Musimy iść na górę. Dobrze. Kopnęła walizkę. Co nam trochę daje czasu. Kopnęła ręką, na pewno kopnęła ręką. Ech, no uderzyła walizkę. Tak, mamy telewizor. Ogólnie już jesteśmy przy końcu. O ten moment akurat dobrze pamiętam. Poziom wody podwyższyliśmy, żeby móc się teraz dostać tam, gdzie jest ten telewizor. Telewizor też odpaliliśmy. Ja myślę, że już się domyślacie, co jest naszym celem. Zwłaszcza, że to jest dużo wody, a ona tak trochę z tej wody nie wychodzi. Tak. Ogólnie też mówię na to coś ona, bo ja jak z tego co pamiętam, gdzieś sobie wyczytałem, to ona jest nazywana babcią ogólnie, jako potwór sam sobie, bo ogólnie ta gra nam nie mówi za bardzo, jak się potwory nazywają, ale jak się wejdzie w ich stronę internetową i w ogóle, to da się różne rzeczy wyczytać. Tak, i zabiliśmy ją. Tak, poczekajmy, aż to przestanie ten iskrzyć, to że chyba dalej. Nie, dobra. To na szczęście nie zabija cały czas. No i się pozbyliśmy potwora. A po raz pierwszy kogoś zabiliśmy w tej grze, tak szczerze, tak dosłownie. No nie no, Six tam zabiła Noma, ale ogólnie z potworów to jest chyba jedyny potwór, którego zabiliśmy. Tak, to pamiętam, że jest butelka. Bo no jednemu ucięliśmy rączki w podstawce, ale chyba żeby zabić kogoś, to chyba całkowicie... A nie no, w sumie też te lady zabiliśmy pod koniec gry. No dobra, nie, to jednak nie jest pierwsze zabójstwo w tej grze. Nie mam, dwie butelki się udało zebrać, z tym, że dwie z nich jeszcze widzieliśmy. Chyba jest ogólnie 5 butelek na poziom. Więc no, dwie zebrane, dwie widzieliśmy. Jednej nie.
No trudno, jakoś mi aż tak bardzo na tym nie zależy, że myślę, że kiedyś to wymaksuję. No i tutaj mamy już koniec tego DLC-ka. No on bardzo krótki, w ogóle jak to widzę na czas, to chyba jakieś 40 minut niecałe mi to zajęło przejście. Więc macie z tego dwa odcinki jakieś po 20 minut. Ale jak tutaj widzicie, mamy naszego starego znajomego, długorękiego. I teraz właśnie możecie też zobaczyć, jak historia się tutaj łączy z podstawową grą. I jak bardzo jesteśmy teraz w tym samym miejscu co Six. I jak bardzo się tutaj mijamy. Też nie ukrywam, że możliwe, że dzieckiem, który też na przykład chleb dał Six w podstawce, to też mógł być ten właśnie chłopiec. Nie jestem tego pewien, bo tego już ten DLC nie pokazuje. I w sumie, że żadne DLC tak od razu powiem, że tego nie pokazują. Ale tutaj się mijamy. I właśnie o to mi chodziło, jak mówiłem, że ta gra jest... Te DLC są równoległe z grą podstawową. Po prostu się mijamy z Six. I to wszystko się dzieje w tym samym czasie. Więc to jest taki dość ciekawy rodzaj DLC-ka. Dobrze, i to by było na tyle. Nie wiem, co tu nam teraz wczytać. Czy to jest następny poziom, czy menu mi wróci? W sumie nie wiem, jak to ten. Coś tutaj słyszymy. Dobra. Nie, to ja na tym sobie już w sumie zakończę. Więc dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Przynajmniej jeszcze dwa DLC-ki. Trzymajcie się i cześć.